Cześć, siema, z tej strony Kuba jeden Kuba, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak włamać się do systemu Windows siedem, mimo iż nie znamy hasła. Na sam początek chciałem wspomnieć, że nie wiem, czy mój sposób zadziała na inne systemy Windows, ponieważ testowałem go tylko na siódemce. E, Na sam początek sprawdzimy, czy wszystko mamy. Potrzebujemy instalki systemu Windows, spokojnie nie będziemy go instalować, może być ona na płytce, tak jak i na pendrive botowalnym. E, W tej chwili po mojej prawej, waszej lewej stronie wyświetli się okienko logowania systemu Windows siedem. Jest ono w moim przypadku zielone, u Was będzie zapewne niebieskie, jeśli sobie tego nie zmienialiście. E, W tej chwili e, załóżmy, że to jest komputer, do którego nie znamy hasła i musimy się tam włamać. Naciśniemy pięć razy Shift, jak widzimy, wyskoczy nam okienko klawiszy trwałych. Wyłączamy nasz komputer i włączamy instalkę systemu Windows. Wyskoczy nam takie okienko e, instalatora. Naciskamy, nie, nie naciskamy instaluj, tylko naciskamy tą opcję poniżej, czyli napraw komputer. E, W tej chwili wyskoczy nam opcję odzyskiwania, takie okienko e, i naciskamy dalej. W tej chwili pojawi nam się szereg tutaj e, różnych aplikacji służących do naprawiania systemu. Naciskamy wiersz poleceń i wpisujemy kod, który jest bardzo ważny, kluczowy kod w tym odcinku, czyli C dwukropek. C, C oczywiście oznacza literę dysku lokalnego. <clears throat> Gdy jesteśmy już teraz na dysku C, wpisujemy C dwukropek łamane na Windows, łamane na system trzydzieści dwa, łamane na C M D kropka exe, spacja, C dwukropek łamane na Windows, łamane na system trzydzieści dwa, łamane na sethc kropka exe. W tej chwili C M D zapyta się, czy na pewno chcemy wykonać tę operację. Potwierdzamy, że tak, na pewno i możemy już wyłączyć instalkę. W tej chwili odpalamy już normalnie nasz komputer i znowu nasze nieubłagane okienko systemu Windows logowania. E, W tej chwili naciskamy pięć razy Shift, ale zaraz, zaraz, nie wyświetli się nam okienko klawiszy trwałych, tylko C M D. W C M D wpisujemy net user, wtedy wyświetli się nam nazwa, e, sorry, lista użytkowników. E, sprawdzamy, kto jest administratorem i wtedy wpisujemy net, spacja user, spacja nazwa użytkownika, ten, który jest administratorem, spacja nowe hasło, jaka ma być do tego konta. W tej chwili naciskamy Enter, e, polecenie zostało wykonane, operacja została wykonana pomyślnie. E, możemy już teraz to zamknąć i zalogować się, e, na konto administratora takim hasłem, jakie ustaliliśmy właśnie przed chwilą. Dziękuję za obejrzenie odcinka. E, to by było na tyle. Będę się z Wami żegnał. Narka.